Najlepsi zapaśnicy z Polski i Szwecji walczyli o medale w turnieju zorganizowanym z okazji nazwanego roku 2024 rokiem braci Józefa i Kazimierza Lipieniów w Dębicy. Gościem specjalnym tego wydarzenia był Józef Lipień.
Teraz trzeba odbudować od podstaw, bo to, wie pani, to jest tak, od podstaw się buduje dość długo, a jak się ma trzon, to do tego trzonu tam paru zawodników dobrych, to gdzieś ktoś przyjdzie z innych do klubu, bo chce wynik zrobić za wszelką cenę z klubów takich, gdzie szans nie ma, a w Dębicy tutaj, bo tutaj było dużo zawodników z zewnątrz. Powiem szczerze, i byliśmy zadowoleni, tym bardziej my też byliśmy z Jeleniej Góry.
W zawodach wzięło udział ponad 100 uczestników.
Historyczne wydarzenie, nie tylko dziś ten turniej oczywiście, ale upamiętnienie rok braci Lipieniów w Dębicy. Nie przez przypadek oczywiście, ponieważ to nie są dębiczanie z urodzenia, ale osoby, które tutaj przyjechały, które tutaj pracowały, ciężko trenowały. Zresztą w tej hali, na tej macie wylewały hektolitry potu, po to, żeby właśnie w latach 70., 73, 74, 76 zdobywać wszystkie swoje najważniejsze medale. Trzy medale olimpijskie, trzy medale Mistrzostw Świata, trzy medale Mistrzostw Europy, niezliczona liczba różnych medali turniejów, takich niekoniecznie Mistrzostw Świata czy Europy, niezliczona liczba Mistrzostw Polski. Mam tą przyjemność, tutaj siedzę właśnie z Józefem Lipieniem, żywą legendą polskiego sportu Dębicy. No naprawdę jestem bardzo wdzięczny właśnie im obu, rodzinom. Rano byliśmy na grobie Kazimierza Lipienia świętej pamięci, żeby też uhonorować, żeby się pomodlić, żeby wspomnieć po prostu jego wielką pracę na rzecz sportu polskiego, bo jako pierwszy polski zapaśnik zdobył medal olimpijski, złoty zresztą w 76 roku Montrealu, więc to naprawdę ogromna, ogromna sprawa. A dzisiaj trochę kulisów poznaję od szanownego pana Józefa. Więc no, przede wszystkim cieszy, że młodzieży dużo. Oni doszli do ogromnego sukcesu ciężką pracą, cierpliwością, pracowitością, pokorą, niezwykłą wytrzymałością. I to są chyba cechy, które powinniśmy w naszych młodych ludzi wszczepiać. No a nic lepszego chyba nie ma niż właśnie sport tutaj dzisiaj.
Zawody zostały zorganizowane przez sekcję KS Wisłoka. Finansowo to wydarzenie wsparł Janusz Urbanik, prezes firmy Ventor.
Mieliśmy kiedyś świetne lata. O Dębicy się mówiło, że jest stolicą polskich zapasów. To było w dużej mierze dziełem naszych złotych bliźniaków, Józefa i Kazimierza Lipieni. I Byłoby wstydem zapomnieć o tych wspaniałych czasach i tym naszym byłym mistrzom nie oddawać należnego im szacunku. Więc chcąc podziękować im za tą ich pracę, za ten ich trud, z którego wszyscy my dębiczanie żeśmy czerpali korzyści, byliśmy dumni, że i w sumie poza Stomilem kiedyś to zapaśnicy rozsławiali imię Dębicy na matach całego świata. Więc tak długo jak pamiętamy o naszych mistrzach, jest nadzieja, że w oparciu o to wyrosną nowe, młode talenty i będzie lepiej.
Zawody rozpoczął Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy. Wszyscy zawodnicy otrzymali zdjęcie Złotych Bliźniąt z podpisem Józefa. Walki w stylu klasycznym rozgrywane były przez kilka godzin.